Fajnie, proszę, proszę wyjść z mojego domu, proszę wyjść z mojego domu. No nie, no nie, proszę stąd wyjść, proszę stąd, proszę, zamk... No nie ma, nie ma, czekaj, szybko, szybko zamkniemy drzwi, zamk... Ej, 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 gdzie, gdzie, gdzie? Ja nie wiem, co się tu dzieje, ja nie rozumiem w ogóle tego. Patrzcie, to się nazywa ćwiczenia. Pizza w jednej dłoni, a sztanga w drugiej. I tak właśnie, tak się właśnie ćwiczy, widzicie? Zapraszam tutaj, moim gościem dzisiaj będzie właśnie oto pani. Dzień dobry, jak się pa... jak pani się żyje w formie żaby? Mam na... Czy ma pani byka na głowie? Co? T, t, e, nieważne, ogólnie chciałem się zapytać, jak to jest właśnie żyć w takim super świecie jak Brookhaven. Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj zagramy w Brookhaven, tak jak kiedyś, tak więc e, zaczynamy ogólnie. Czemu ja się przebrałem? Ej, co jest? Dlaczego ja tak wyglądam? Proszę mnie zostawić, panie żabo. Witam was na kanale Robloxowym, tak więc od teraz zaczynamy oczywiście częstsze, częstsze, w ogóle, zostaw mnie, powiedziałem, proszę mnie zostawić. O, dobra. Zaczynamy częstsze ogólnie granie w tego, w, w Robloxa. Dobra, jesteśmy na desce. Czy ja mogę max speed tylko dwadzieścia pięć? Tu mam jakieś głośniki, dobra, S sobie schodzę. I mam zamiar nauczyć się grać w to, w sensie chcę zobaczyć, czy daleko zajdę, czy zbuduję własny dom, bo ja nie ogarniam jeszcze... O, dobra, tu jest jakieś budowanie domów. O, ja bym chciał tu dom zbudować. Czy ja mogę tu dom zbudować? Go. Okej, i jestem tutaj i co teraz? Podjeżdżam sobie tu. Czy ja mogę kupić? Jest, jest, zbudowałem. I co, ja teraz mogę wybrać dom? Wow, tu są z tego, z V I P a domy. Hmm, ciekawe jaki byłby najlepszy. Ta willa jest fajna. Hmm, dom, dobra, okej. Postawimy dom i co, ja tak dostaję za darmo dom? Co jest? Ja bym chciał, żeby tak normalnie było. Ja nie wiedziałem, że to tak działa. Dobra, to jest nasz dom. Czy ja mogę tu na desce wjechać? I to w tym momencie, o, zamknijcie się drzwi, dobra. Okej, teraz nikt mi nie jest w stanie wejść. Tu są kamery jakieś. Security, wow, ja nie wiedziałem, że tak to działa. Wow, naprawdę sztosik. Zejdziemy z tej deskorolki, nie będziemy sobie po naszym parkiecie jeździć. Otworzy... Czy ja mogę? O, dobra. Tu jest nasz y, domek. Tak, ogólnie ja postanowiłem, że będę miał y, dziecko, więc mam dziecko, proste. Tym dzieckiem jestem ja. Tutaj się da wejść, y, to jest jakiś taka zjeżdża i co, ja teraz zjadę tutaj normalnie? E, nie zjeżdżam, myślę, że zjadę tak jak zawsze. No szkoda. Czemu nie ma koloru mojego domu? Ja nie mogę, coś się zepsuło. Kolor domu. Coś takiego? I co, teraz mam nacisnąć na to? Nie, nie mam. O, a, okej, teraz mebluję. Wow, ja bym chciał taki. O, to byłoby fajne. Dobra, wygląda to sztosik. To są, a, prześwitujące okna bądź nie. Czyli takie zasłony można powiedzieć. Fajnie. Proszę, proszę wyjść z mojego domu. Proszę wyjść z mojego domu. No nie, no nie. Proszę stąd wyjść. Proszę stąd. Proszę zamk... No nie ma, nie ma. Czekaj, szybko, szybko zamkniemy drzwi, zamkniemy drzwi. Yy, o, dobra. Już stąd nie wyjdziesz. Nie ma, nie ma. Ej, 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 gdzie? Gdzie? Tu jest jakaś komórka? Dlaczego tu jest? To jest garaż, okej. Dobra, mamy garaż własny. Jakąś dziewczynę, która nam tu jeździ. Proszę stąd wyjść. Halo, gdzie pani jest? Halo. Ja nie mogę, naprawdę powiem wam, że nie spodziewałem się tego. Ja muszę się nauczyć trochę kierować. Dobra, może tak będzie. No proszę stąd wy uciekać, no. Jak ja mogę się z, z niej stąd pozbyć, no? O, i co teraz mogę zamknąć to? O, zgaszę światło. Wow, co ja robię? Czemu ja myję ręce? Proszę, nie, nie, przestań, kitek. Zapal światło. Jak ja mam się jej pozbyć? Gdzie?
Ja nie wiem, co się tu dzieje. Ja nie rozumiem w ogóle tego. O co tu chodzi? Czemu ona znikła? Czy ja mogę tutaj... Nie, nie, nie mogę się przebrać. Tu mam okienko, dobra, okna są normalnie pozamykane. Jak to wygląda z tej strony? Nie jestem w stanie niestety zobaczyć. Dobra, nie wiem, czemu przechodzę przez drzwi, dziwne to jest, ale ta dziewczyna nam uciekła, więc postanowiłem, że dzisiaj znajdziemy pracę. Otworzymy. Wołamy swoją nową brykę i naszą bryką ogólnie na co dzień w tej grze będzie koń. Hmm, no powiem wam, że ciężko. Moto. Dobrze, postanowiliśmy policyjny motocykl. Jedziemy. Yy, dobra, tak i teraz tak. Gdzie tu ktoś jest? Halo? Halo? Nie ma tu nikogo. Ja nie mogę. Ej, ogólnie napiszcie mi, co najlepiej tutaj robić. Czy tu się jakoś... O, tu są jakiś klakson. Klakson, dobra, klakson działa. Teraz jedziemy tu. <gasps> Wiem, co zrobię, ale mam pomysła. Dobra, czy to wybijało mnie chyba do góry? Uwaga. I czy ja mogę na to wjechać tym moim... Nie da się. Już. <gasps> Wiem, co zrobię. O, to jest pomysł. Dobra, wyjdziemy na górę i tu zrespimy motocykl. Dawaj, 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 kitek. I tak, tu stań. Teraz motocykl. Gdzie jest? O, nie! Nie o to mi chodziło. Jeszcze raz. To auto tu zrespimy. O, please wait. Dobra, poczekamy. I teraz auto. Nie da się tu? Dlaczego się... Ło, moja limuzyna! Ej, halo, halo! No, e, coś zepsułem. Dobra, nie, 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 nieważne, nikt tego nie widział. Tu jest chyba trampolina. Tej trampoliny dało się bardzo wysoko wybijać, z tego co pamiętam. Więc spróbujemy wskoczyć na coś dziwnego. Na dach policji byśmy chyba wyskoczyli. Wow! Czyli tak wygląda całe Brookhaven. <gasps> Tam jest jacht! Czy ja mogę? Nie, nie mogę. Bardzo blisko doleciałem mimo wszystko. Nie o to mi chodziło. Jeszcze raz. Jeszcze ja nie mogę. Ej, piszcie mi ogólnie, jakie gry polecacie w Robloxie, po to, żebyśmy mogli to nagrać razem z Muffinką. Proszę Muffinkę może. Yy, tak, co ty robisz? Tak, ostatni raz się wybijasz i potem lecimy gdzieś. I... Eee, czemu ja tu spa... Aha, bo ja się obkręciłem. Dobra, idziemy na dancing. Dzień dobry, halo, halo, jest tu ktoś? Eee, wejdziemy tędy, okej. Wow, tu jest jakiś bro... Okej, to są filmy. Czy to jest, czy to jest kino? Czy ja mogę iść do kina? Okej, okay, nawet nie wiedziałem, że coś takiego to jest. Tu jest inny film? Halo, proszę mnie wpuścić, halo. Dobra, nie da się. Idziemy w inną stronę. Powiem wam, że naprawdę nie zdawałem sobie sprawy. <clears throat> Pizza, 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 pizza. Dzień dobry. Yy, kawałek pizzy. Czy ja go mogę teraz jeść? F. Co daje F? Co ja zrobiłem z moją pizzą? Co chodzi? A, dobra, teraz F raz to ją jem po prostu. F dwa to ją zakładam na bark. Zjedzmy sobie ten kawałek pizzy i lecimy dalej. Nie wiedziałem, że to jest wszystko za darmo, tak więc to na pewno... Czemu ja siadłem? Proszę, Kitek, przestań. Jedz swoją pizzę i lecimy na górę zobaczyć jeszcze, co takiego ciekawego tu jest. Yy, dobra, jeżeli ogólnie... To jest bieżnia. I co teraz tutaj nacisnąć? Nie działa. A tu? Nie działa. Ja nie mogę, to co to za... O, Kitek będzie wyciskał sztangę. Proszę bardzo, odłóż to. O, patrzcie. To się nazywa ćwiczenie. Pizza w jednej dłoni, a sztanga w drugiej. I tak właśnie, tak się właśnie ćwiczy. Widzicie? Elegancko. Ogólnie piszcie mi w komentarzach, czy mam nagrywać z kamerką, żebyście mnie widzieli. Ogólnie takie, takie światełko wam dzisiaj zrobiłem. Mam nadzieję, że się podoba. Właśnie z kamerą, czy może jednak bez. Wydaje mi się, że z kamerą mimo wszystko troszeczkę to jest lepiej. Proszę, dobra, Kitek, już możesz odłożyć tą pizzę. Czy ja mogę ją jakoś wyrzucić? Dwa, trzy. Dobra, nieważne. Trzymam ją w dłoni i lecimy. E, tutaj jest. Aha, mogę ją schować. Dobra, schowałem pizzę. To jest. Czy ja tu... Karaoke! E, chciałbym śpiewać, a tu pracę. I co teraz będę karaoke? Śpiewam. La, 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 Nie, dobra, nie, coś chyba pani żaba. Ona mnie śledzi, mówiłem wam. Halo, halo, dzień dobry, z tej strony pan Kitosław, a dzisiaj najświeższe informacje. Dzisiaj chciałem wam spoinformować, że Muffinki nie ma w domu, nie ma jej tutaj przy mnie, nie chce ze mną nagrywać, więc chciałem tutaj złożyć skargę do wszystkich, że nie ma Muffinki do nagrywania, ale będziemy nagrywać sami, więc proszę się nie przejmować. Teraz nagramy zaraz Minecrafta dla was i jeszcze nagramy prawdopodobnie Tokę, tak więc full wypas. Piszcie ogólnie, co wam się najbardziej podoba tutaj na tym kanale, oczywiście pewnie Roblox, tak więc tak mi się wydaje. Czy ona mnie dalej kameruje? Halo, halo, no nie, olała mnie, ja nie mogę, ja tak się nie da pracować, halo, proszę się, za, za kamerę się wziąć, proszę do, do kamery, halo, halo, gif, o, dać? Jaki mam to dać? Czekajcie, oddaję, daj mi, chce? Nie, nie chcę. Ej, daj jej mikrofon. Bierz ten mikrofon! Okej. Aha. Zabrałem jej mikrofon! Dobra, oddałem jej. Yy, dobra, idziemy pracować dalej. Zapraszam tutaj. Yy, moim gościem dzisiaj będzie właśnie oto pani. Dzień dobry. Jak się pa jak pani się żyje w formie żaby? Mam na... Czy ma pani byka na głowie? Co? T -t yy, nieważne, ogólnie. Chciałem się zapytać, jak to jest właśnie żyć w takim super świecie jak Brookhaven? Jakie gry aktualnie na Robloxie są najbardziej lubiane, najbardziej polecane, tak żebyśmy grali w to, co wy chcecie, ogólnie w to, co żeby mi się też spodobało. O, to jest ważne. Ej, proszę wrócić. Proszę wrócić na swoje stanowisko. Halo, halo, proszę tutaj, zapraszam, zapraszam teraz do mnie. Proszę, o, o, no i widzicie, i to jest profesjonalnie, już mamy wszystko za... Ej, proszę to, proszę to tam. No nie, no o, a, okej, wiadomości jednak nagrywamy. No nie, ja nie wiem, po prostu nie da się tu z nikim pracować. Jeżeli ktoś chce ze mną pracować w Robloxie, tak więc e, zostawcie łapkę w górę, ja muszę zmienić swojego skina, bo nie wiem, co tu się dzieje. Idę do mojego domu, ja nie chcę mojej pracy, do mojego domu. White, dobra, i teraz idziemy do domu, ja bym chciał się przebrać. Właśnie chciałbym wyglądać jak mój kitek, dlaczego ja tak nie wyglądam? Jesteśmy tutaj i czy ja mogę się jakoś tu przebrać? Dajcie mi znać, jak ja mam się przebrać. Tu jest jakieś chodzenie. Czy ja mam telefon? Mogę mieć telefon. Wow, aha, patrzcie, teraz mogę rzeczy wyciągać, ale fajnie. Zawsze chciałem mieć taką taczuszkę. Dobra, idziemy. Ty, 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 ty. O dobra, od dzisiaj będzie... <gasps> Wiem, nagramy jutro odcinek. Kitek jest biedny i chodzi i zbiera rzeczy od ludzi właśnie z takim, z takim wózeczkiem. Będziemy po całym Brookhaven biegać i szukać rzeczy od ludzi. To jest naprawdę sztos pomysł. A ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, żebyśmy wiedzieli, co mamy nagrywać. Wbijajcie do naszej grupy kociaków, w sensie link macie w opisie, a my widzimy się w następnym odcinku. Na razie wszystkim!